Pechowa niedziela.
Biega z krzykiem łzy Zachary.
Czyżby poszli na wagary?
Szuka w klasie i w świetlicy.
Gdzie podzieli się zbójnicy?
Wszystko w szkole poprzewracał.
Nawet w szatni palca macał.
Skandal!
Krzyczy!
Nie do wiary!
Wszyscy mi ze szkoły zwiali.
Szuka w szkole i przed szkołą.
Widać oni sklepy wolą.
Szuka w parku, nawet w kinie.
Gdzie mi ta hołota ginie?
Już jedynki chciał spisywać.
Już rodziców zaczął wzywać.
Nagle spojrzał w kalendarzyk.
To nie mogło się wydarzyć.
Przetarł oczy. Znów spoziera.
Nie do wiary! Dziś niedziela!
Jo, panie, lubię Monday.